Były lata, wczesne lata sześćdziesiąte. Zacząłem wtedy swoją pracę w telewizji polskiej jako szef programów rozrywkowych. No, trzeba powiedzieć, że były to lata, kiedy myśmy w telewizji tak po prawdzie to zazdrościliśmy radiu i nie cierpieliśmy radia. I właściwie myśleliśmy, jak ich wykosić. Oni tyle lat już mieli pewne monopole, oni mieli swoich artystów, swoich twórców, swoich kompozytorów, swoją publiczność. I no, początkowo myśmy z natury rzeczy przejmowali te gwiazdy, ten repertuar, ale odczuwaliśmy potrzebę czegoś własnego. To może dzisiaj wydaje się śmieszne, ale wtedy ta nienawiść między radiem a, radiem a telewizją, oczywiście skrywana, nigdzie nie uwidoczniona, była potworna. I nagle wtedy właśnie wybuchł ten kocioł z tą muzyką, jak to się wtedy tam mówiło, big beatową, młodzieżową, szarpidrutami. I nagle myśmy po prostu wyczuli szansę. I zaczęliśmy konsekwentnie przy każdej okazji te właśnie młodzieżowe zespoły lansować. Początkowo, o ile pamiętam, były to takie dwa główne zespoły, to znaczy czerwono-czarni i niebiesko-czarni. Oni ze sobą też rywalizowali, co myśmy, no prawdopodobnie ja już tego nie pamiętam, ale umieli chytrze wygrywać. To temu zespołowi spłynęła w Opolu nagroda, to ten zespół na telewizyjnej giełdzie piosenki dostał wyróżnienie. I zagrzewając nienawiść tych zespołów do siebie, no z tego żeśmy czerpali, no, no poza wszystkim profity programowe, ponieważ publiczność młodzieżowa natychmiast rzuciła się do telewizorów. My nie robiliśmy tego w sposób może jakiś perfidny. Po prostu chcieliśmy mieć swoich ludzi. To chyba naturalne, że każdy mecenas, każdy sponsor chce mieć własnego artystę. I tak się złożyło dla nas szczęśliwie, że nasi artyści to byli ci artyści modniejsi. Oczywiście to nie znaczy, że w telewizji nie występowała Irena Santor, czy Anna German, czy Jerzy Połomski. Nie. Jednym z naszych takich sztandarowych programów w tych latach była telewizyjna giełda piosenki. To raz na dwa tygodnie, o ile pamiętam, co wtorek, redaktor Lech Terpiłowski prowadził taką grę, grę z telewidzami, ponieważ tam chyba było za każdym razem siedem piosenek premierowych. Telewidzowie głosowali, która z nich miała być najlepsza. I trzeba powiedzieć, że w tamtych latach Dla tych zespołów ta telewizyjna giełda piosenki to była ogromna szansa. Zwycięstwo w telewizyjnej giełdzie piosenki to już były pieniądze. No, głosowało najpierw pięciu jurorów, ale to była tylko taka towarzyska zabawa półśrodowiskowa, czasami niewolna od akcentów niezamierzenie dramatycznych. Pamiętam kiedyś Kasia Sobczyk prezentowała swoją piosenkę Biedroneczki są w kropeczki. I wśród jurorów natomiast był wtedy bardzo modny felietonista kultury Hamilton, Zbigniew Słojewski. I on zaczął oceniać tę piosenkę po jej wykonaniu, a zwłaszcza jej tekst. Pastwiąc się nad nim potwornie, używając słów no już prawie karalnych, grafomania i tak dalej, i tak dalej. A tuż obok niego, o czym on oczywiście nie wiedział, siedział autor tej piosenki, Walery Jastrzębiec-Rudnicki. I słyszał, że to, co on spłodził, to jest coś tak strasznego. No, to potem były już sądy, nie sądy honorowe, ale to nie jest ważne. W ogóle ten plan istotny nie był. Istotny był ten plan, że przez dwa tygodnie młodzież całej Polski przysyłała kartki, kto wygrał. I jeżeli ktoś wygrał, to szczerze mówiąc, to już mu się od razu przeliczało na setki, ja już nie pamiętam, czy to były wtedy setki tysięcy złotych, bo już to tyle lat temu było, jakie to były sumy, ale to były sumy znaczące, co powodowało, że te zespoły no, trochę pomagały sobie w popularności swoich piosenek i jak zaczęły do nas na przykład całymi workami napływać kartki pocztowe, na którym jedną ręką było wypisane, że to akurat zespół Breakout, piosenka Ja cię kocham, Kasiu, prawda? No to coś się nam przestało podobać, więc żeśmy powiedzieli, kochani, troszeczkę zacznijcie uważać. Po czym to wyglądało tak, że taki zespół przyjeżdżał na koncert, miał już wypisaną piosenkę i swoją nazwę, natomiast każdy z uczestników tego koncertu miał już sam wpisać swoje imię, nazwisko i adres. No, czyli to się trochę tym różniło. Tam jeszcze jest może jedna rzecz nie bez znaczenia. Był wtedy, zaczął startować rynek pocztówkowy. I to już było przesunięcie tych pieniędzy no, ku szybkiemu bardzo zarobkowi. I muszę powiedzieć, że w pewnym momencie myśmy sobie zdali sprawę, że jest tam powiedzmy niedziela wieczorem, jest nocne nagranie, we wtorek jest audycja i już we wtorek rano, czyli jeszcze niemal przed audycją, można kupić te pocztówki na bazarze Różyckiego. To znaczy, że one były nagrywane z naszego nagrania, nawet nie z anteny.
No potem tam przeprowadziliśmy jakieś śledztwo, okazało się, że jakiś kabelek szedł z naszego studia do studia pod spodem, które było puste i od razu to zostało zgrywane. Muszę powiedzieć, że wszyscy nasi dźwiękowcy otrzymali najsurowsze zakazy z groźbą natychmiastowego wylania z pracy. Nic to nie poskutkowało. Mimo że praca była lukratywna, więc znaczy się, że tamte zyski chyba były jeszcze większe, bo już trudno sobie wyobrazić, żeby oni o tym nie wiedzieli. Te młodzieżowe zespoły to wtedy nie tylko był głos, no ale był i wygląd. A jak wygląd, no to te, już nawet nie wiem, czy ktoś dzisiaj to w ogóle pamięta, jakim problemem były długie fryzury tych naszych kochanych idoli. No i ta legenda, która pewno i do dzisiaj przetrwała, że myśmy w telewizji w czasie wszystkich koncertów, a już jak był festiwal, to już obowiązkowo biegali z nożycami, żeśmy im te włosy strzygli. Na swój sposób to odpowiada prawdzie. Te ówczesne zespoły to przecież nie tylko muzyka, nie tylko głos, ale również wygląd tych wszystkich naszych idoli, czyli przede wszystkim te ich długie, spadające na ramiona, a często rozkudłane pukle. No i jest taka legenda, że telewizja, nawet legenda wręcz mówi imiennie, że ja, Filler, biegałem na festiwalu opolskim z dyżurnymi nożycami i wszystkim te włosy obcinałem. No i jest prawdą, myśmy im te włosy przystrzygali, myśmy im te włosy przystrzygali. Tylko jeszcze jest pytanie, dlaczego myśmy to robili, bo szczerze mówiąc, wygląd tych ludzi nas samych, no może kogoś tam i raził, ale był nam całkowicie obojętny. Natomiast przecież trzeba mieć świadomość, Festiwal Opolski, tak samo jak Festiwal Sopocki, szedł, a wtedy była to transmisja żywa, szedł w całości na, do telewizji radzieckiej. Trzeba mieć świadomość jednej sprawy. Festiwal Opolski był w tych latach na żywo, bezpośrednio, transmitowany w zasadzie w całości przez telewizję radziecką. A sformułowanie przez telewizję radziecką nie oddaje istoty sprawy. On był transmitowany na rynek radziecki, gdzie obowiązujące co do mody i włosów przepisy były już surowo przestrzegane i taki zespół, który by się w tym Opolu zaprezentował właśnie jako ten zespół długowłosy, nie miał co Liczyć, żeby na ten rynek wejść. A trzeba sobie powiedzieć, że każdy z tych zespołów najbardziej rozkudłany w tych latach marzył tylko jedno, żeby tam pojechać w trasę na trzy miesiące i trzasnąć te kilkaset koncertów i wziąć za to, no w tamtych latach niebywałe honorarium. I właściwie ci młodzi ludzie, którym te włosy były przystrzygane, to tak naprawdę nie mieli nic przeciwko temu, bo oni wiedzieli, o co toczy się gra. W gruncie rzeczy ta gra toczyła się o ich własne pieniądze, a cały hałas koło tego robili dziennikarze. No ale jak gdyby był wtedy piszącym dziennikarzem, to bym pewno też o tym pisał, no bo to był temat smaczny, prawda? Szef rozrywki biega i strzyże włosy. To było jeszcze oczywiście bardziej rażące w, w Sopocie. A żeby to tak spuentować, to ja muszę powiedzieć, że to nie była rzecz, która tyczyła oczywiście tylko polskich piosenkarzy. Ja pamiętam kiedyś taką historię, że główną nagrodę Grand Prix w Sopocie zdobył taki kanadyjski, świetny zresztą wokalista bitowy Charlebois, który wyglądał rozkudłany kompletnie. Zdobył Grand Prix. Festiwal Sopocki to szedł na żywo, live. Towarzysze radzieccy o jedno nas tylko błagali, żeby nie było bisów. Nie róbcie bisów, bo to się u nas skończy na Dalekim Wschodzie o piątej, szóstej rano, a ludzie muszą iść do pracy. Jak oni pójdą do pracy? A będą oglądać do końca. Wobec tego błagam, nie bisujcie. Dzwonił do mnie taki szef rozrywki z Ostankino, prawda? A on nie mógł sobie na to pozwolić, żeby nie dać tej transmisji. Był to festiwal w Związku Radzieckim niezmiernie popularny. Wracając do tego Kanadyjczyka. Ja przychodzę do mojego przyjaciela, delegata telewizji kanadyjskiej, który go wysłał, i mówię, słuchaj, Laurier, no on będzie ostatni, wiesz. No on na radzieckie wzorce wygląda strasznie. Oni go już przedtem widzieli, przedtem już im się na pewno nie podoba, oni zejdą z niego. Czy tobie się to opłaca? I co? Kanadyjczyk zjawił się <laughs> przystrzyżony na ostatni koncert, ponieważ dla menedżera kanadyjskiego ten rynek w porównaniu do tych paru włosów jest, no był to nieporównywalne wartości. Czyli myśmy strzygli. Gdybym miał odpowiedzieć tak w jednym zdaniu i w zgodzie z moją wiedzą w tej materii, a podejrzewam, że jako jeden z niewielu ludzi ja tę pełnię wiedzy miałem. Wydaje mi się, że tym władzom, tym na najwyższym szczeblu, ta rzecz była całkowicie i totalnie obojętna. Nie byli, ale już nie w tych władzach, ale wokół, różni ludzie, którzy mając swoje bardzo różne interesy, rozgrywali tę całą rzecz Przeciwko tej muzyce. Przecież też sobie, sobie otwarcie trzeba powiedzieć, każdy show biznes, nawet ten bidniusi, ówczesny show biznes, który bardziej udawał interes niż nim był, był jakąś grą o jakieś pieniądze. W momencie, kiedy weszła ta muzyka, tak zwana młodzieżowa, to te pieniądze różnym innym, którzy je przedtem zarabiali, przecież gdzieś uciekły albo bardzo się zmniejszyły. Wobec tego kto najbardziej podnosił hałas, że ta muzyka to jest małpiarstwo anglosaskie, że ta muzyka to jest powtarzanie y, obcych wzorców, a jeszcze nie daj Boże obcego języka. Tu przecież powstaje natychmiast problem angielszczyzny. Dlaczego te zespoły, które początkowo chciały śpiewać po angielsku, potem nie śpiewały po angielsku, ponieważ nie chciały dostarczać argumentu ludziom, którzy ją, ich tym właśnie bili. A bili walcząc o pieniądze. Mnie się wydaje, że ogromna część, przynajmniej na poletku muzyki rozrywkowej tamtych lat, walki to była walka o pieniądze. Jakie by one nie były, na tamte lata były fajne. Wobec tego nagle, jeżeli do jakiegoś sekretarza K C czy kierownika wydziału przyszedł jeden, drugi, trzeci, czwarty znawca muzyki i mówił, że to nie ma żadnej wartości twórczej, że to jest muzycznie do kitu, a tekstowo jeszcze gorsze, no to taki towarzysz, który przecież znać się na tym nie musiał, acz ale tym rządził, mówi, no słuchajcie towarzysze, wy tu lansujecie coś, ludzie, którzy się na tym znają, mówią, że to nie ma żadnej wartości. No to wtedy trzeba powiedzieć towarzyszu, wiecie, ale nam chodzi o młodzież. Przecież my walczymy towarzysz o młodzież. Młodzież nasza chce tego słuchać. I nie możemy przecież tej młodzieży utracić. I towarzysz był namaszczony tą jakżeż istotną dla niego wiedzą. Ale oczywiście to był ten towarzysz, z którym myśmy rozmawiali, bo obok był drugi towarzysz, do którego rzecz nie doszła. I ja pamiętam, kiedyś idzie telewizyjna giełda piosenki, śpiewają niebiesko-czarni, ja sobie siedzę w domu, bo nic mnie tam specjalnie nie przerażało w tym programie, telefon. Tu sekretariat towarzysza Strzeleckiego. Towarzysz Strzelecki będzie z wami rozmawiał. Niebiesko-czarni śpiewali trzy minuty. W ciągu tych trzech minut towarzysz Ryszard Strzelecki, członek biura politycznego i sekretarz K C, mówił, co ze mną zrobi jutro. Ja, mówię, po pierwsze cieszyłem się z tego, że on do mnie dzwoni, bo jak mi nawymyślał dzisiaj, to już mu przejdzie. Jutro już nie będzie się tą sprawą zajmował. Po drugie, ja cały czas wiedziałem, że on nie jest moim resortowym sekretarzem. On w tych czasach chyba odpowiadał, już nie pamiętam, za administrację i bezpieczeństwo. Moim resortowym sekretarzem był towarzysz Kliszko, który niezbyt cenił towarzysza Strzeleckiego, więc on mi bardzo zaszkodzić nie mógł. Ale co sobie pokrzyczał, to sobie pokrzyczał, prawda?
Czyli co myślała ta władza? No niewątpliwie to, że w tych latach ta muzyka na wzorcowym rynku, a przecież rynek radziecki był rynkiem wzorcowym pod każdym względem, ze względu chociażby na te włosy, nie cieszyła się pełnym, powiedziałbym, pełną aprobatą, to mógł być argument. Ale przecież jak jestem, nigdy na ten temat z nikim nie rozmawiam, jestem stuprocentowo pewien, że identyczne rozmowy różni ludzie praktycznie kierujący rozrywką z tymi, którzy kierowali nimi, mówili to samo, co ja. Ale słuchajcie, towarzyszu, młodzież chce tego słuchać. Trzeba mieć świadomość, że w tamtych latach Festiwal Opolski i o ile pamiętam, to chyba nawet w ogóle w całości, poza nocnym kabaretonem, szedł w żywej, bezpośredniej transmisji na rynek radziecki. Był to ogromny rynek. To nie my, ludzie telewizji, mieliśmy z tego zyski. To te zespoły miały z tego zyski, a w każdym bądź razie chciały mieć. Natomiast oczywiście sprawa tych włosów, sprawa ich całego tego, tej zewnętrzności, tam pewnych decydentów goskoncertowych i innych mogła razić. I jeżeli się komuś te włosy cięło, to w gruncie rzeczy, jeśli się komuś te włosy cięło, to w gruncie rzeczy cięło się w interesie jego własnego szmalu. I on, szczerze mówiąc, doskonale o tym wiedział. Ówczesny Festiwal Opolski, chyba poza kabaretonem, w całości, na żywo, bezpośrednio transmitowany był przez telewizję radziecką. A to jest złe słowo, telewizja radziecka. To znaczy, że to oglądał i chłonął rynek radziecki. Jeśli chodzi o piosenkę, w tych latach największy rynek świata. Na ten rynek te nasze zespoły wszystkie chciały jechać. I gdyby tu, w tym Opolu, zaprezentowały się w sposób, który tamtym gdzieś kacykom w goskoncercie się nie podobał, to ten rynek by się przed nimi zamknął. Przecież ci z goskoncertu nam, polskim telewizorom, nic nie mogli powiedzieć. To nie, był na, nie była nasza broszka. To była broszka tych ludzi, którzy potem tamci nie zaangażowali. A każdy z nich chciał tam jechać, żeby potem przywozić sobie jachty, yy, czy po prostu ruble, które sobie wpłacał yy, na konto, prawda, yy, jednak dewizowe. Czyli jeśli chodzi o mm, zespoły, a nas, tam nie było między nami animozji. Ale czepiali się tego dziennikarze. Ja pewno, gdybym był dziennikarzem, też bym to robił na ich miejscu, też bym pisał, że to, to ohydny Filler y, ma tęsknoty fryzjerskie. No a poza wszystkim jeszcze, i o tym trzeba pamiętać, że redaktor naczelny programów rozrywkowych był obiektem krytyki dopuszczalnej. No nie można było napisać w Ekspresie Wieczornym, że kierownik Wydziału Kultury K C Wincenty Kraśko każe Redaktorowi Filerowi obcinać włosy. Można natomiast było powiedzieć, że redaktor Filler, dureń, obcina włosy. To puszczała każda cenzura. Ja, trzeba powiedzieć, byłem tym najniższym i najwyższym szczeblem, który można było atakować i który z kolei wydawał dyspozycje. Trzeba mieć świadomość, że dzisiaj, upłynęło już trzydzieści lat, my żyjemy pod presją legend, a może nie tylko legend, ale pewnych zafałszowań, bo i wtedy pewne zafałszowania były robione. A może na przykład jakiemuś dygnitarzowi, właśnie Kraśce czy innemu, było wygodniej na przykład wysłać gdzieś jakieś pismo i tam kogoś ochrzanić. Ale przecież to nie on puszczał to, to na antenę, puszczałem ja. I jeżeli ja to puszczałem, to było. A przecież nie było ani jednego okresu już w tych latach, żeby nagle ten gatunek muzyki znikł z anteny telewizyjnej. Nie, on się tam zadomowił i był. Cała tamta yy, historia tych zakazów, nakazów była to pewna gra pozorów, którą władza uprawiała często w swojej grze ze swoimi zwierzchnikami, ze swoimi przełożonymi, z towarzyszami z N R D czy z towarzyszami z Czechosłowacji, prawda? My nakazujemy, ale tu jacyś niepokorni ludzie to tego. Ani myśmy byli tacy niepokorni, ani tylko, mówię, był to rodzaj gry. Te zespoły się zadomowiły w telewizji, są tam do dzisiaj. Lepsze, gorsze, bardziej kudłate i mniej kudłate. Nie, nie, chyba nie o to chodzi. Ja może